Cześć! Dzisiaj kolejna część realizacji projektu pod tytułem Głośniki aktywne, mam nadzieję, że niebawem. No ale najpierw trzeba zbudować po prostu te kolumny. No i tak jak wspomniałem wcześniej, ponieważ to są obudowy typu kompakt, czyli szczelnie zamknięte, no to wypadałoby jakoś uszczelnić, bo normalnie stosując te elementy, tak jak to powiedzmy tania chińska fabryka by zrobiła, no to te głośniki byłyby bardzo bezczelne. Na przykład trzeba zadbać chociażby o takie połączenia jak mocowanie gniazda do przykręcenia przewodów. No i ponieważ ja tutaj zastosowałem gniazdo odzyskowe polskiej produkcji, o tutaj jest ładny napis Made in Poland, także ono ma chyba ze trzydzieści lat. Musiałem wywiercić na nim otwory do śrubek, żeby to przykręcić. Oprócz tego uszczelnię to silikonem, żeby było szczelne. Ale ku zgrozie mojej zauważyłem, że niestety połączenia <laughs> do dokładnie blaszki mocujące głośniki za pomocą zacisków, które wychodzą ich końcówki w postaci języczków na drugą stronę, są po prostu nieszczelne. No i trzeba zrobić patent, po prostu trzeba to zasilikonować, no bo jednak tutaj jestem zwolennikiem tego, żeby maksymalnie zrobić to dobrze, na tyle, ile się da. No więc działam. W filmie drugim pominąłem etap budowania tych skrzynek, ponieważ chciałem pokazać mniej więcej, tak przedstawiłem taką przymiarkę tej kolumny. Ona nie była jeszcze uszczelniona. No i teraz tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, ważną rzeczą jest wykonać te uszczelnienia. Już tam jeśli chodzi o gniazdo, to, to omówiłem to wcześniej, kawałek. No ale teraz same, same uszczelnienie tylnej obudowy z płytą przednią. No i tutaj jakby pomocą do tego, żeby to wykonać, są, no, pożyczyłem od dzieci klocki Lego. I przykleję je za pomocą kleju na ciepło do tej obudowy. Później będę mógł to usunąć, bo to już jest ustalone jakoś na jakiejś tam określonej szerokości. No bo jeżeli przejadę silikonem krawędź tą przednią, no bo nie ma możliwości innej, jak właśnie trzeba byłoby to w ten sposób wykonać, no to wtedy nie będę, ten, na silikonie to mi będzie tak pływać, że nie będę mógł ustalić tych punktów. Więc aby to miało ręce i nogi, to muszę się wspomóc klejem na ciepło. A przy okazji jeszcze taką dygresję mam a propos kończenia projektów wszelakich, mianowicie z takiego psychicznego punktu widzenia, jeżeli mamy jakieś takie niedokończone rzeczy, nawet drobne, No to niestety jest taki, powstaje takie tło w umyśle, polegające na tym, że mamy takie przekonanie, że jest tyle rzeczy do zrobienia, choć tak naprawdę dużo nie ma i to jest takie lekko przeszkadzające, więc bardzo ważną rzeczą jest kończenie starych, nawet najdrobniejszych rzeczy. No ale teraz pytanie, co to znaczy kończenie? No bo, bo od kiedy, od kiedy można przyjąć, że, że jest coś do dokończenia? No właśnie się okazuje, że ten punkt początkowy to jest koncepcja, na którą ktoś wpada, że chce wykonać jakieś, powiedzmy, jakąś innowację, jakieś unowocześnienie, jest jakaś rzecz do naprawy, którą się odkłada. To nawet nie chodzi o to, żeby wykonać to własnymi rękoma, bo można posłużyć się kimś innym, ale chodzi o to, żeby, jeżeli taka koncepcja w ogóle w głowie powstanie, wykonania czegokolwiek, jeżeli takich koncepcji mamy dosyć dużo i one są gdzieś tam z tyłu głowy, że coś po prostu jest do zrobienia, jakaś czynność, nawet najprostsza, nie wiem, cokolwiek przy domu, naprawy, naprawa kawałka płotu, czy cokolwiek zrobienie przy samochodzie, co jakby no nie przeszkadza w jeździe, no ale coś tam trzeba wykonać, coś się obłamało, urwało, rozpruło, cokolwiek. To im więcej takich czynności mamy do zrobienia, tym więcej takiego poczucia w tle, oczywiście, bo to nie jest jakieś takie dominujące, ale takie przekonanie, że kurczę, jest tyle rzeczy do zrobienia, nie mam być może czasu y, dla rozwijania jakichś tam swoich pasji, ale to głównie chodzi tylko o pewne przekonanie, bo to nie ma nic wspólnego ani z czasem, ani, ani z, z pewnymi zdarzeniami, które się jakby mają miejsce normalnie, tylko takie tło. No i teraz, żeby poczuć jakby więcej takiej wolności w byciu, w funkcjonowaniu, no to jest podstawową rzeczą, jaką można zrobić, to podokańczać wszystkie najdrobniejsze ogony, wszystkie koncepcje. Bądź nawet jeżeli jakaś koncepcja się zmieniła, no to, to trzeba zweryfikować sobie w umyśle, że powiedzmy nie ma takiej potrzeby, albo, albo że to w ogóle jakby rezygnujecie z tego. Takie rozliczenie się z tych zadań. To jest cholernie ważne, bo, bo to wpływa na ogólne samopoczucie. Na tym głośniku znajduje się taka delikatna pianka, tutaj dookoła jest przyklejona, czuć, że to po prostu się ugina, ale to jest naprawdę cieniutkie, więc jednak trzeba dodatkowo tutaj liznąć to silikonem, żeby to było szczelne. No nie ma innej opcji, bo to po prostu na sto procent nie będzie szczelne, jeżeli tak bym tylko to przykręcił. Z drugiej strony zawsze można jakąś poprawkę zrobić i uzupełnić, jeżeli widać, jak ten silikon się tam rozłożył, no bo od zewnątrz, no to wiadomo, że po prostu nie ma być go widać, żeby to nie wyglądało jakoś fajansiarsko. Jeśli chodzi o kondensator do głośnika wysokotonowego, no to jest kwestia bardzo indywidualna, bo jest uzależniona od tego dokładnie głośnika. Tu jest dosyć duży, bo akurat sześć przecinek osiem mikrofarada, a tak jak ja zauważyłem, to głośniki wysokotonowe kopułkowe to bardzo często to są kondensatory rzędu dwóch mikrofaradów, trzy przecinek trzy. No tutaj z kilku powodów musi być to tak duży kondensator, ponieważ ten głośnik no, ma troszkę inną budowę, ponieważ jest to głośnik nie kopułkowy, a membranowy, czyli on delikatnie zahacza o Średnie pasma, nie tylko wysokotonowe. No to jest taki dosyć nietypowy głośnik. Kupiłem go bardzo dawno temu, gdzieś dwadzieścia pięć lat temu. I jedną parę wykorzystałem do innych kolumn, to całkiem fajnie się sprawdziło, a druga para mi została, no i wykorzystuję ją teraz do tychże dokładnie właśnie kolumn. Akurat w przypadku tego głośnika no nie ma szans tutaj uszczelnić go od zewnątrz, bo tam jednak są za małe powierzchnie i ten silikon by fajniarsko wyglądał, więc jedyna szansa, aby to zrobić, no to jest uszczelnić tą, ten pierścień powietrzny, który znajduje się między magnesem a deską, czyli po prostu bezczelnie silikonem takim zwykłym octowym trzeba objechać ten otwór od środka i nie widzę tutaj innej szansy. Jeśli chodzi o podłączenie elektryczne tej kolumny, no to mówię, jedynie zastosuję kondensator do głośnika wysokotonowego, a do głośnika niskotonowego puszczę całe pasmo. No i oczywiście tutaj może być polemika, czy to jest prawidłowe, czy nie. No ten głośnik, dokładnie ten głośnik pochodzi właśnie z samochodu i w samochodzie jest dokładnie tak podłączony, czyli nie ma żadnej zwrotnicy, czyli idzie całe pasmo od wzmacniacza bezpośrednio do głośnika. Ja dokładnie to chcę uzyskać. Także nie widzę sensu, żeby tutaj obcinać środek i górę. Tak to mniej więcej wygląda. No ważne jest to, aby kabel, przewód elektryczny przykleić no najprościej silikonem czy też klejem na ciepło, tak żeby nie było możliwości, aby on w jakikolwiek sposób mógł drgać i uderzać nam o obudowę. Więc tam, gdzie można go przykleić, to trzeba przykleić, a gdzie się nie da, czy też jakaś inna potrzeba, no to potrzebny jest jakiś dystans. W tym przypadku gąbka. Kolejny aspekt to wygłuszenie. No idea jest taka, żeby fala dźwiękowa nie odbijała się od wnętrza kolumny i nie uderzała z powrotem w tylną część membrany, powodując w ten sposób zakłócenia i dodatkowe dźwięki. No ale myślę, że ta kolumna i ten głośnik no nie jest aż tak zacny, żeby taką różnicę można było usłyszeć. Jednakże mimo to chcę zastosować taki pasek gąbki, który tutaj widać, przez całą długość tej obudowy, w dolnej i w górnej części. Natomiast boków nie będę wygłuszał, bo myślę, że to jest już przegięcie, że ten pasek, który tu widać, powinien wystarczyć. I nie sądzę, żeby jakikolwiek audiofil usłyszał różnicę, czy ta gąbka będzie na bocznych ścianach, czy też nie. Z tym silikonem to nie ma co przesadzać, bo jak wylezie na carbon, to szlak trafi cały efekt. Oczywiście pod śruby też trzeba dać silikon, no bo inaczej po prostu tutaj będzie najsłabszy punkt. Mam nadzieję, że jakoś zbiorę ten silikon, żeby jakoś nie wyglądało to fajensiarsko. No ale pamiętajmy o tym, że to jest tylna część kolumny, więc tutaj super pięknie nie musi być. No ale jak może być przyzwoicie, to niech będzie. Na sam koniec jeszcze dwa problemy. Uszczelnienie połączeń mocujących przewody do zacisków, no bo to nie jest super szczelne w tym plastiku, sprawdziłem. No i ten pierścień dookoła plastikowy.
No tutaj trochę silikonu mi wylazło. Jakoś to wytarłem ręcznikiem papierowym, no ale niestety smugi zostaną, bo to już jest nie do ogarnięcia na takim lakierze, który jest powiedzmy no półmatowy, bo to nie jest taki całkiem mat. No ale bez przesady, no to jest nie dość, że z tyłu, to jeszcze na samym dole, także jest to do zaakceptowania. A teraz pytanie, drogie panie, jeżeli ktokolwiek ogląda z was ten materiał, w co wątpię, no ale może ktoś tam przez przypadek trafił. Jak by wyście się zapatrywały na to, że wasz facet o dwunastej w nocy w środku tygodnia w kuchni w domu jakieś kolumny montuje? No ja myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to nie byłoby w stanie zaakceptować takiego wydarzenia w domu. No dobra, teraz na sam koniec jeszcze kilka szczegółów technicznych. Kondensator głośnikowy kupiłem w sklepie elektronicznym stacjonarnym i kosztował bodajże sześć złotych za sztukę. I w zasadzie nie ma tu znaczącej różnicy, czy to jest tam sześć osiem, czy cztery siedem, czy trzy trzy mikrofarada. No każdy musi sobie pojemność ustalić względem swojego głośnika. Tutaj nie jest sposób niczego doradzić sensownego, bo to będzie indywidualna sprawa dla każdego głośnika wysokotonowego. Cena raczej jest taka sama, to się raczej tam, czy on ma taką czy większą, czy mniejszą pojemność, to jest mniej więcej coś zbliżonego. Zacisk do końcówki mocy, taki zwykły, prosty, kosztował naprawdę jakieś grosze, chyba złoty pięćdziesiąt albo dwa złote. No może mógłby być lepszy skręcany, natomiast ja tutaj naprawdę będę małych mocy używał, bo to, co mnie interesuje, to raczej w miarę ciche słuchanie tej muzyki, takie tylko w obrębie jednego pomieszczenia. Nie będę tymi kolumnami nagłaśniał żadnych imprez, ani żadnych imprez też nie robię, bo aż tak nie jestem imprezowy. A jeśli chodzi o zakres pracy tych kolumn, no to też aż tak muzy technicznej nie słucham, tak żeby wszyscy sąsiedzi mieli okazję znać mój repertuar. Także to co, to, co mnie interesuje, to raczej spokojna muza filmowa, symfoniczna i do takich rzeczy właśnie potrzebuję czegoś, gdzie będzie dosyć wyraźny ten środek, no ale bas też jak najbardziej. No mam nadzieję, że te moje starania, żeby uszczelnić tą kolumnę, nie spalą, że tak powiem, na niczym, no bo jeżeli się okaże, że ten bas będzie bardzo tępy, no to może podejmę decyzję, żeby zrobić tutaj bas refleks. Kolejnym aspektem jest obudowa do końcówki mocy. No i kupiłem taką obudowę w sklepie elektronicznym za dziewięć złotych. Zaraz ją rozpakuję i pokażę Wam, jak ona wygląda. To jest mniej więcej tej wielkości. Mam nadzieję, że to mi w zupełności wystarczy, aby, aby zmieścić te klamoty. No i to będzie zamocowane do kolumny, ale tutaj bliżej gniazda, w tylnej części. Chodziło mi o to, żeby ona nie wystawała poza kolumnę, żeby nie była aż tak mocno widoczna. Jeśli chodzi o wysokość, no to jest tam gdzieś powiedzmy około ośmiu centymetrów. No myślę, że tu w tylnej części to nie będzie tragedii. No dodam, że to jest jedna z dwóch koncepcji, którą będę chciał zrealizować.
No druga będzie dosyć ciekawa i moim zdaniem, jeśli chodzi o dźwięki, no to może być bardziej to efektowne. Natomiast no najpierw chciałem przetestować, jakby to było właśnie, gdyby wykorzystać w miarę markowy patefon, czyli ten Philipsiak, który tam widzieliście. No więc w następnym odcinku na temat tych kolumn, nie wiem kiedy on nastąpi, bo w międzyczasie może wystąpić jeszcze złomowisko, ale zobaczę jak tam czasowo to wyjdzie. Będę to przerabiał. Natomiast jeszcze mam koncepcję taką, że może te manele, bo jeszcze nie rozebrałem tego patefonu, zrobię to na wizji, że tak powiem. Może się okazać, że to się nie zmieści tutaj z jakiegoś powodu, a zobaczymy. No, także druga koncepcja wykonania tej obudowy jest to zrobienie u mojego kolegi, który posiada taki oto warsztat u siebie. Witamy w Centrum Dowodzenia Druku trzy D. No i tutaj jest drukarka trzy D, która ma dosyć duże pole robocze. Jest to naprawdę spory obszar. Nie powiem dokładnie w centymetrach, ale sama obudowa to jest kawał kloca. To jest gdzieś jakieś osiemdziesiąt na osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Oczywiście stół jest trochę mniejszy. No tutaj jest akurat widać atmosferę przedświąteczną i zestaw bałwanów. Ekstruder jest dosyć mały na filament, no ale tutaj już można jakiś kawałek obudowy zrobić. Natomiast występuje szereg problemów, no mianowicie skręcające się wydruki pod wpływem spadku temperatury. I teraz, żeby, żeby zabezpieczyć się przed takim efektem, należałoby zrobić podgrzewaną komorę. Do, do czego też tutaj kawałek pompy ciepła leży obok, żeby taką komorę wykonać. No i wtedy te wydruki jakoś po prostu trzymają się kupy. Te akurat są dosyć, dosyć zbite, ale jeżeli by to było coś przestrzennego, no to nie ma szans, żeby to trzymało jakiś tam wymiar. Powiedzmy jakaś tam wyższa, większa obudowa. Więc dlatego taka modyfikacja jest potrzebna. Gdzie taką drukarkę można kupić? No zgadnijcie. No jest taki, takie chińskie Allegro, AliExpress się nazywa. I tam takie cuda można między innymi nabyć. No więc jest to naprawdę dobra alternatywa do prototypowania albo do budowy jakichś takich pojedynczych egzemplarzy, do czego jest tam coś potrzebne, kawałek na przykład obudowy. No mi by się to przydało do tego, żeby przekonstruować delikatnie tą obudowę tylnej części wzmacniacza, w, znaczy tylnej części kolumny, gdzie będzie znajdował się panel wzmacniacza. Także tutaj jest, jest taka możliwość, aby to wykonać. Czy będę miał tyle samozaparcia, żeby to zaprojektować i tworzyć? No czas pokaże. No, nie wiem, czy akurat w przypadku takiego mało potrzebnego gadżetu będę chciał tutaj angażować energię, ale w przypadku innych rzeczy naprawdę można coś z tego wydobyć. No, oczywiście to jest taka dosyć prymitywna technologia RepRap i są naprawdę ciekawsze, jeśli chodzi o druk trzy D. No ale chociaż już to najtańsze, najprostsze daje już jakieś podstawowe możliwości. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!